Powiedzcie mi, jak to jest, że szkoła nie realizuje zaleceń z orzeczenia o potrzebie kształcenia specjalnego, a rodziców zgłasza do sądu o wgląd w sytuację rodziny? Jak to jest, że dziecko nigdzie nie przejawia żadnych zachowań agresywnych czy autoagresywnych, tylko w szkole? Powiedzcie mi, jak to jest, że dziecko od lat chodzi ze swoimi rodzicami do kina, świetnie się tam bawi, a szkoła odmawia zabrania dziecka właśnie do kina? I przez to cała klasa nie może pójść na wycieczkę. Jak to jest, że pedagog po trzech dniach pobytu dziecka w szkole proponuje rodzicom szpital psychiatryczny i oczywiście zalekowanie? Jak to jest, że rodzice innych dzieci nie żalą się na zachowanie tego właśnie jednego dziecka autystycznego, tylko nauczyciele? Jak to jest, że dziecko ma nauczyciela współorganizującego kształcenie tylko dwie godziny, skoro z tym dzieckiem są aż tak straszne problemy? Powiedzcie mi, kochani, ile to będzie jeszcze trwało? Naszym dzieciom odmawia się przyjęcia ich do szkół specjalnych, ponieważ są w normie intelektualnej, do szkół integracyjnych, bo za dobrze funkcjonują, a w szkołach masowych niestety nie ma specjalistów. Ale na szczęście my, rodzice dzieci w spektrum, poznajemy już nasze prawa i mama, która dziś zgłosiła się do mnie, mama, do której jutro przyjdzie kurator sądowy, ponieważ została zgłoszona do sądu, nie zostanie bez pomocy. Kolejna mama i kolejne zgłoszenie. A teraz, moi drodzy, będzie mój apel. Mam nadzieję, że do tego dołączycie. Apeluję do ministra edukacji narodowej. Bardzo proszę zainwestować w szkolenia dla kadry pedagogicznej, ponieważ ewidentnie nie mają wiedzy na temat spektrum autyzmu i nie potrafią radzić sobie z dziećmi w spektrum autyzmu.